Zakończenie smutne, ale udane. Zadzisz. Bardzo udane. Płaczesz? Okropne to zakończenie. Tak się kochamy. <tuszy> Mam coś, co poprawić ci humor. Poprawiło. Nie popełniajmy takich błędów. Słusznie. To takie głupie. Po co się rozstawali? Wyłączyłam dzwonek telefonu. 50 nieodebranych połączeń? Pani Deren dzwoniła 20 razy. Muszę porozmawiać. Zadzwonię do JJ. Do ciebie nikt nie dzwonił? Halo? Gdzie jesteś? Wyszłam, już jadę. Czekaj. Masz rozwolnienie. Nie znalazłaś innego wyjaśnienia? Nie znalazłem. Jeszcze kaprysisz. Leżysz właśnie w szpitalu. Co takiego? Jak to? Siedź tam, gdzie jesteś i nie wracaj dziś. Próbujesz się mnie pozbyć z agencji. Jeszcze porozmawiamy. Jada nie uprzedzała, że przyjdzie. Nie wiem, co robić. Jest prezesem firmy. A my jesteśmy poważnym partnerem. To chyba coś ważnego, bo postanowiła zaczekać. Gdzie jesteś? W domu. Rozumiem. Do zobaczenia. Cicho bądź. Rozłącz się. Muszę jechać do firmy. Znowu siedzę mi. Pożar w firmie? Raczej w głowie, Deren. Ja nie mogę jechać, bo JJ powiedział, że jestem tak. chora. Zaczekaj tu na mnie, a wieczorem będziemy razem. Wieczorem? Pojedziemy do mojej chaty. W nocy? Do chaty? Dobry pomysł. Chętnie. Muszę iść ci do domu, porozmawiam z mamą.